To, a może wiesz co, weź go obróć nad ziemią, bo on, wymiennik będzie w tamtą stronę szedł.
No to już tam wiesz, jak będzie trzeba, nie?
Jak ma być, tak? Tak, no, tak, tak.
O tak, tak. Sprzęgłem do rufy.
To jest przewód odpływowy w stronę wody.
Trochę więcej jest tego dziadostwa.
Widziałeś te wstaweczki?
No.
Jeszcze je trzeba przykręcić, bo nie wszystkie dziury.
Jak?
Weź tylko na dwóch. Bo te wkręty uważam, że są...
A to chuj.
Tu.
Raz, dwa.
Idź tam. Kaziu, chowaj głowę.
Zmienić. Raz, dwa.
Nie ma potrzeby tak naprawdę.
Chowaj głowę i się nie wychylaj.
Bo nigdzie nie chodzi.
Na
No nie, no ale czasami wiesz, jak tak skoczy jak chyba w meetingu.
No tak.
Jeszcze.
Ale to i tak jest taka siła na tych
To deska tam nie będzie wadzić?
Tak.
skrętach.
Teraz w tamtą trochę musisz obrócić.
To tu trzeba.
Jest za dużo, bo...
It's piękne, it's beautiful.
It's beautiful, yeah.
Okej, dobra.
Trochę sparciała guma, ale...
Nie patrz na górę, patrz na dół.
Mamy radę.
Wymiennik trzeba wyjdzie. Trzeba będzie tylko tą gąbkę nową albo tą podkleić na taśmę, chyba nie klejącą, tak?
Dobra, no to trochę tam musisz przesunąć, bo to będzie zaczepiał.
Ale masz. Dobra, ustawimy go tak.
O, masz ten taki...
Będzie...
No dobra, powoli w dół.
No, chyba to powinno wejść, bo ja tak mierzyłem, że wejdzie.
No, powoli.
Z tą rurą?
No.
No to jak się?
Powoli.
Tam na te kable uważaj.
Ta rura nie wiem, przeszkadzała.
Tam Kacper patrzy od dołu, czy nigdzie nie będzie zaczepiał. Dobra, w dół.
Na te przewody, Kasper, spójrz tutaj.
Które?
O tu, nie.
Te z tyłu.
Tu, żeby nie zawadził, o, na górze.
O te?
No.
No. Dobra, w dół.
Może... Myślę, że z tą rurą jakoś się to... Nie, powinien... Tu się... Z pionu widzę, że się zmieści. Nie powinien.
Kokpitu jakby ktoś sterował jeszcze tutaj.
Nie, no to widzę wszystko.
Ale tutaj z tego kokpitu jakby.
To jakoś tam wejdę.
Dobra, śmiało!
Dół. Stop.
Trochę do przodu.
Uwaga, tutaj, o tutaj.
W tą stronę. Dobra.
Guma.
Powoli teraz. No, jest dobrze tam?
Tak.
Tu jest dobrze.
Dobra, dół. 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 Dobra. No, dół, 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 dół. No, śmiało.
Śmiało, śmiało. Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze. Trzymajcie go teraz.
Jeszcze 30, 40 centymetrów.
Trzymamy.
Trzymasz go, Kacper?
Trzymam.
Dobra. Dobra, jeszcze 40 centymetrów. Dół. Dół. Dół.
Spoko.
Dół. Dół.
Poczekaj.
Troszeczkę do rufy.
Stop.
Stop!
Stop, stop.
Moment, moment.
Góra trochę chyba.
Trochę do góry.
Do góry.
Okej.
Okej.
Jeszcze do góry.
No tu
Jeszcze troszkę.
z klapy wyjdzie. A.
Dobra, u mnie jest jedna.
Uważaj na palce, Tadziu.
Dobra, dobra, no dobra, powolutku.
Kawałeczek do dołu.
Pomaluteńku, no.
Pomalutku w dół teraz.
Dobra, tył złapał. Tył jak przód.
Moment, dobra.
Moment.
Dobra.
Jest? Dobra, dół.
Jeszcze jedna.
Moment. Dobra. Dół.
Dobra, dół.
Siedzi.
Stoi!